Witam w już trzecich zapowiedziach Game Troll TV, w których oczywiście na samym początku niestety będę musiał się troszeczkę pokajać. Mianowicie w poprzednim miesiącu nie zdążyłem zrobić odcinka, który byłby poświęcony na gry planszowe, które możemy pograć sobie w internecie. Tak więc w pierwszym odcinku tego miesiąca, już w najbliższy poniedziałek, zobaczycie właśnie ten odcinek jako uzupełnienie i może rozwinięcie tego, co miało być w poprzednim miesiącu. To będzie po pierwsze. Drugi odcinek poświęcony zostanie małym grom, dokładnie jednej małej grze, w której wydawcą jest G3. Wiecie, uwielbiam te małe gierki. Mieliśmy już fasolki od G3, packę na muchy, zbuduj swoje miasto, Mamma Mia. I teraz pora przyszła na kolejną malutką karcianą grę 7 smoków, w której właśnie smoki będziemy zbierać. Czy okaże się tak fajna jak poprzednie? Zobaczymy. Wiecie, w tym roku próbowałem na Essen upolować jedną grę. Tą grą właśnie była widoczna teraz na zdjęciach gra pod tytułem Belfort. Szukałem, chodziłem, pytałem. W końcu nawet trafiłem na stanowisko wydawcy, od którego właściwie powinienem zacząć, ale nieważne. No i jednak okazało się, że tej gry nie ma, więc strasznie wielką radością zapałałem, kiedy zobaczyłem, że zostanie to wydane w Polsce. Super! Właściwie za połowę mniejszą cenę niż mogłem kupić za granicą. I efekt, dla którego tak wiele osób się podniecało tą grę na większości serwisów, wreszcie będzie znany mi tego powód i jak najbardziej z wami się tym podzielę. Wiecie, ja mam 1,75 m wzrostu i po raz pierwszy zobaczyłem wydanie, właściwie pudełko, które stanowi prawie połowę mojej osoby. Za tym stoi wydanie, nowy wydawca Kolorowe Kredki, który postanowił wydać taki zestaw gier: Tablut, Surokarta, Fonorama i Pająk, czyli gry, które z grubsza powinniście już znać. Postanowił dać nam nowe opakowanie, solidne, jak również nowe elementy, komponenty w środku. Nie ukrywam, z chęcią tam wreszcie zajrzę. Wiecie, poza historią i oczywiście planszówkami, moim kolejnym zboczeniem jest steampunk. Mam całą masę książek o tym traktujących, czyli Maszyna różnicowa, jedna z pierwszych, świetnie napisana, Dworzec Perdido, pierwszy z trzytomowego cyklu, świetnie napisana, choć troszeczkę obrzydliwa książka, jak również Złoty Kompas, film trochę gorszy niż książka, zupełnie nie o to chodziło, ale również steampunk to jest. Więc kiedy, prawda, usłyszałem, że gra Wolsztyn, którą teraz widzicie na zdjęciach, pojawi się w takiej, a nie innej formie, to będą figurki, które klimatem zostają wpasowane w właśnie świat steampunku, no po prostu poczułem się jak terrorysta w składzie z amunicją. No bomba po prostu. Świetna sprawa, bardzo fajnie to wygląda, więc ten cykl, znaczy cykl, Ostatni tydzień tego miesiąca podzielony zostanie na dwie części. W weekend ostatni zobaczycie recenzję, natomiast w ciągu tygodnia będę Wam pokazywał, jak figurki właśnie do tego Volsunga pomalować. Mam nadzieję, że się spodoba i zachęcę Was również do zgłębienia tajników właśnie tej bardzo, bardzo ciekawej, alternatywnej kultury. Zobaczycie. Ostatnio przeglądałem, który z moich filmików cieszy się największą popularnością. Ot taka zwykła próżność mną powodowała. No i zobaczyłem, że na pierwszym miejscu bezapelacyjnym liderem jest oczywiście Gra Talizman, no już właściwie kilka tysięcy wyświetleń. Bardzo fajnie, dziękuję. Na drugim miejscu jest Horror w Arkham. No i tak sobie pomyślałem, kurczę, czemu nie poświęcić całego miesiąca grze, którą ludzie tak chętnie, tak często wyświetlają. Stąd stwierdziłem, że w tym miesiącu zobaczycie recenzję na poszczególne weekendy rozłożone dodatków właśnie do horroru w Arkham, więc tak czy inaczej ten miesiąc ogłaszam właśnie miesiącem Lovecrafta, który akurat na naszym planszówkowym hobby jest traktowany bardzo, bardzo dobrze, więc zobaczycie recenzję dodatków do tejże gry właśnie. I będzie jeszcze jedna rzecz, mianowicie będzie konkurs z tym związany przez cały miesiąc będzie on trwał, natomiast jaka jest jego treść, zobaczycie w pierwszym odcinku, czyli w następną niedzielę, nie tą, która teraz będzie, tylko jeszcze następną, kiedy wyemituję pierwszy odcinek nowej, tej miesięcznej serii. Zapraszam Was bardzo serdecznie na miesiąc z Game Troll TV. Oglądajcie!